Tutaj raczej już nic złego zdarzyć się nie może. Koszykarze M K K S Siarki Tarnobrzeg U trzynaście wygrali dwa pierwsze mecze w połączonej grupie lubelsko-podkarpackiej i mogą już cieszyć się z awansu do ćwierćfinałów Mistrzostw Polski.
Ja przewiduję już, że pierwszą czwórkę już mamy, także awansujemy do ćwierćfinałów. Oczywiście musimy rozegrać te wszystkie mecze, ale chcielibyśmy awansować z drugiego miejsca. Patrząc tutaj, jak te wyniki inne też się układają, to przewiduję tak, że będziemy w szóstego pojedziemy do Białej Podlaskiej na ostatni mecz i tam się będą ważyły losy miejsca, którego, które zajmiemy.
W pierwszym meczu podopieczni trenera Żaka pokonali kadetów z Białej Podlaskiej dziewięćdziesiąt cztery do sześćdziesięciu dziewięciu do przerwy, prowadząc dziesięcioma punktami, zaś dwa dni później rozgromili lubelską piątkę, wygrywając sto dwanaście do czterdziestu jeden.
Podpowiadałem, żeby nie liczyli sobie punktów, tylko liczyli sobie, ile razy podadzą, ile razy zbiorą, ile razy przechwycą piłkę, czy będą dobrze bronić. Bo to mówię, no każdy z nich chce zdobyć punkty, to takie no, no naturalne niby, ale, ale mówię, ja im ch- chciałem, żeby liczyli co innego.
Awans do ćwierćfinałów Mistrzostw Polski dla młodych koszykarzy M K K S Siarki to pierwszy znaczący sukces w ich sportowej karierze, która dopiero się rozpoczyna. Najbardziej doświadczeni zawodnicy trenują bowiem w klubie dopiero od dwóch i pół roku.
Tak nawet wczoraj rozmawiałem tutaj, w piątek rozmawiałem z chłopcami i mówili właśnie, że dwa i pół roku mija część z nich, a niektórzy półtorej roku. Także jest to duży sukces, no dużo pracy też wkładają w to. No nie ukrywam też, że są w klasie sportowej w szkole, także też mam możliwość z nimi cały czas pracowania, także jest to też niesamowita, niesamowita dawka też koszykówki dodatkowo oprócz klubu.
O ile sukcesy młodych koszykarzy cieszą, to martwić może brak drużyn w kolejnych rocznikach, a przede wszystkim nieobecność seniorskiego zespołu Siarki na ligowych parkietach. Ten ostatni raz występował w sezonie dwa tysiące siedemnaście osiemnaście, zakończonym spadkiem z pierwszej ligi.
No trudniej, trudniej na pewno, tym bardziej, że była przerwa, nie ma, może jakby było jeszcze szkolenie systematyczne, grupy starsze, młodsze, tych jakby grup było powiedzmy około sześciu, siedmiu, na pewno by to też troszeczkę inaczej wyglądało, no ale, no ale jest jak jest, no, no próbujemy coś działać. Może się uda kiedyś, tak, może wrócimy, zobaczymy.
Kolejny mecz M K K S Siarka rozegra szesnastego marca z piątką w Lublinie. Do własnej hali podopieczni trenera Żaka powrócą dwudziestego czwartego marca, podejmując Stowarzyszenie Sympatyków Koszykówki Lublinianka.